puszką masy kajmakowej. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kuchni Magnusa. Dzisiaj jeden z moich specjałów, czyli pierogi pieczone albo po prostu piecuchy. Pięknem tego dania jest to, że farsz do tych piecuchów może być naprawdę przeróżny. Dzisiaj właśnie pokażę Wam trzy takie farsze, czyli mięsny, wegetariański oraz deserowy na słodko. Zaczniemy od zrobienia ciasta drożdżowego. Robimy takie ciasto jak na pizzę. Zaczynamy od zrobienia zaczynu, czyli do naszego lekko podgrzanego mleka dwieście pięćdziesiąt mililitrów dodajemy łyżeczkę cukru, dwadzieścia pięć gramów drożdży i z dwustu pięćdziesięciu gramów mąki pszennej, która będzie nam potrzebna za chwilkę, bierzemy łyżkę, którą również dodajemy tutaj. I wszystko dokładnie mieszamy. Kiedy wszystko dobrze wymieszamy, nam się rozpuści, odstawiamy to na piętnaście minut w ciepłe miejsce. Po piętnastu minutach nasz zaczyn troszeczkę spuchł, więc czas zacząć ciasto. Do miski dajemy resztę naszej mąki, łyżeczkę do półtorej soli, dwie łyżki roztopionego i ostudzonego masła i wbijamy jedno jajo. Do tego dodajemy nasz zaczyn i czas na ugniatanie naszego ciasta. Ciasto ugniatamy, aż przestanie się lepić do rąk. W razie potrzeby trzeba dosypać odrobinę mąki i ugniatać dalej, po czym przykrywamy i odstawiamy na godzinkę do wyrośnięcia. A my w tym czasie zrobimy sobie farsz. Przygotowujemy farsz kurczakowy z serem i sosem pomidorowym. Kurczaka oczyszczamy oczywiście z różnego rodzaju błonek, jakichś żył, tego typu elementów. Kroimy naszego kurczaka w kostkę. Dodajemy paprykę słodką, czosnek granulowany i przyprawę do kurczaka. Wszystko dokładnie mieszamy. Na rozgrzany olej w tym momencie wrzucam naszego kurczaka. Jako że ja lubię mięso, to robię farsz z dużą ilością kurczaka, aczkolwiek jeśli dacie dwie piersi zamiast trzech, to również wyjdzie sporo farszu. Kiedy nasz kurczak się już zarumienił, dodajemy jedną dużą pokrojoną kukurydzę w kostkę oraz trzy duże przeprasowane ząbki czosnku.
Wszystko mieszamy dokładnie. Kiedy cebula się zeszkli, dodajemy pokrojone w kostkę tak cztery średnie pomidory. Wszystko dokładnie mieszamy. Celem tego jest smażenie tak długo, aż pomidory puszczą sok i wtedy jeszcze troszeczkę się zredukują. Także jak wszystko wymieszamy ładnie, to będzie taki, taki kurczak w gęstym sosie pomidorowym. Dobrze, jak widzimy, już nasz sos bardzo ładnie się połączył z naszym kurczakiem, cebulką i czosnkiem. Także możemy już go wyłączyć. Przełożymy go sobie do miski, zostawimy na spokojnie, żeby sobie wystygł, żeby troszeczkę zgęstniał jeszcze. Bo łatwiej nam później będzie robić z niego pierogi. A my zajmiemy się następnym farszem. Nasz następny farsz to szpinak z serem feta i czosnkiem, czyli farsz wegetariański. Zaczniemy od tego, że na suchej patelni uprażymy sobie odrobinę więcej niż pół szklanki słonecznika. Uprażony słonecznik odkładam póki co do miseczki na bok. Kroimy dwie średnie lub jedną dużą cebulę w drobną kostkę. Pokrojoną w kostkę cebulę obsmażamy na oliwie na dużej patelni. Kiedy cebula nam się zeszkli, przeciskamy cztery ząbki czosnku i dodajemy na patelnię. I dodajemy również niedługo później czterysta pięćdziesiąt gramów mrożonego szpinaku. Ten szpinak nam się rozmrozi, wypuści wodę, w której to wszystko jeszcze wymieszamy i później smażymy, aż cała woda wyparuje. Kiedy wyparowała nam cała woda, dodajemy w tym momencie dwieście gramów sera feta. Ja używam półtłustego. Pokroiłem go sobie w kostkę, żeby było łatwiej. Chodzi o to, żeby go wymieszać w całość tego szpinaku i połączyć bardzo dobrze właśnie z resztą. Dobra. Jak widzimy, nasz ser tutaj się coraz bardziej rozpuszcza. Właśnie o to chodzi, żeby to było takie wszystko ze sobą połączone. Cały czas smażymy, mieszając. I kiedy skończymy, przełożymy do miski i połączymy z naszym uprażonym słonecznikiem. Tak to powinno wyglądać, zanim właśnie to przełożymy do miski i wymieszamy z słonecznikiem. W tym stanie ciężko byłoby zrobić z tego farsz do pieroga, bo by się rozłaził. E, aczkolwiek jak to troszeczkę ostygnie, to zgęstnieje, więc będzie znacznie łatwiej.
Także przekładamy do miski. Teraz do naszej mieszanki dodajemy nasz uprażony słonecznik i wszystko dokładnie mieszamy. Tak przygotowany farsz szpinakowy zostawiamy do ostygnięcia i zgęstnienia. I bierzemy się za deser. Nasz słodki farsz zaczynamy od tego, że mamy szklankę płatków owsianych. Ja używam górskich, które zalewam odrobiną mleka. Chodzi o to, żeby po prostu je tam lekko przykryć, żeby płatki wchłonęły to mleko, a nadmiar później odciśniemy. Tak zalane płatki zostawiamy na piętnaście minut, żeby właśnie sobie wchłonęły to mleko. Do naszego farszu, oprócz naszych płatków oraz za chwilkę jeszcze masy kajmakowej, która to wszystko nam powiąże, dodajemy różnego rodzaju elementy. Zawsze ja daję do tego słodkiego czekoladę, którą właśnie zaraz sobie pokroję na drobniejsze kawałki. A oprócz tego um, zachęcam do eksperymentowania. Ja na przykład dam sobie troszeczkę rodzynek, troszeczkę żurawiny. Mam tutaj różnego rodzaju mieszanki właśnie orzechów e, i tego typu elementów, więc po prostu pozbieram sobie jakąś szklankę, półtorej właśnie takich rzeczy. E, Jeśli orzechy będą troszeczkę większe, to również je troszeczkę posiekam. E, I wszystko za chwilkę zmieszam właśnie w misce. Także odcisnąłem lekko bardzo tylko um, resztkę mleka z płatków, które jeszcze się nie wchłonęły. Zrobiłem sobie tutaj mały zestaw, pokroiłem sobie czekoladę, dodałem żurawiny, orzechy, owoce tropikalne, um, rodzynki, więc w tym momencie wsypuję wszystko do naszej miski. Co większe rzeczy właśnie starałem się też połamać albo, albo pokroić, rozdrobnić w jakiś sposób, żeby też nie były zbyt duże. I wszystko łączę puszką masy kajmakowej. Kiedy naszą puszkę masy kajmakowej zdążyliśmy już otworzyć, po prostu używamy jej, żeby wymieszać wszystkie składniki w misce. Tak wygląda nasz trzeci farsz. Wszystko ładnie zostało połączone właśnie za pomocą naszej masy kajmakowej. I w tym momencie zabieramy się za ciasto i klejenie pierogów. W tym momencie mamy naszą stolnicę, mamy nasze ciasto. Po oprószonej stolnicy rozwałkujemy ciasto i będziemy za chwilkę kleić nasze piecuchy. Wiadomo, że co ludzi to sposobów na zawijanie pierogów, albo na lepienie pierogów ogólnie. Ja pokażę Wam sposób, który pokazała mi moja mama, który pozwala na <laughs> szybsze wykarmienie sześcioosobowej rodziny. Mianowicie biorę odrobinę farszu, kładę na rozwałkowanym cieście. Jeszcze na każdą porcję farszu daję trochę żółtego sera.
Mogło to być dosłownie kostka żółtego sera, może to być właśnie tak, jest tutaj starty żółty ser. Właśnie sztuczka, którą poznałem od mojej mamy, polega na tym, że ciasto zawijam w tym momencie na farsz. Wygładzam w miejscu właśnie, gdzie jest ten farsz, tak żebym miał mm, moje pierożki tutaj bez powietrza. Jeśli gdzieś miałbym dziurkę, to zawsze mogę, można ją po prostu na szybko zalepić, to nie jest żaden problem. I w tym momencie właśnie mam e, tego typu zaplanowane pierogi. I można to na przykład wycinać szklanką, można to wycinać kubkiem, albo właśnie lepiej kubkiem niż szklanką, żeby miała troszkę grubszy rant. Ja mam takie specjalne narzędzie, które sobie wydrukowałem na drukarce trzy D, które wygląda w taki sposób. Ogólnie polega to na tym, że naciskam właśnie w miejscu, w którym wiem, że mam farsz. Naciskam, robię ruch w dół i mam pięknie wyciętego piecucha. I dalej lecimy. Wiadomo, że może nie wyglądają każdy z nich idealnie, jak powinien wyglądać pieróg, ale robi się to znacznie szybciej, smakują tak samo, więc nie należy się tym za bardzo przejmować. Zrobię teraz kilka sztuk z każdego farszu, czyli właśnie zrobiłem pięć sztuk z kurczakiem, zrobię jeszcze za chwilkę ze szpinakiem i na końcu na słodko i wszystko za chwilkę wrzucimy do piekarnika. Nasze piecuchy są już gotowe. Mamy rząd tych z kurczakiem, rząd ze szpinakiem oraz rząd na słodko. Teraz każdy z tych piecuchów jeszcze pokryję roz-, pędzelkiem roztrzepanym jajkiem. I tak, na piecuchy z kurczakiem posypię koperek, na piecuchy ze szpinakiem posypię odrobinę rozmarynu, a te na słodko zostawimy po prostu z jajkiem na wierzchu. Tak przygotowane pierogi wkładamy do piekarnika na dwadzieścia minut na dwieście dwadzieścia stopni. Moi drodzy, tak wyglądają nasze piecuchy. Te dwa pierwsze, czyli ze szpinakiem oraz z kurczakiem, są przepyszne z sosem czosnkowym, a te słodkie są dobre po prostu na słodko. Jest bardzo smaczne i polecam zrobić, a na koniec wrzucimy jeszcze zdjęcia już z talerzy. Zapraszam Was serdecznie do subskrypcji kanału, zostawienia łapki w górę, komentarze najlepiej ogólnie, jakie inne farsze mogłyby, mogłyby być w takich piecuchów. I ogólnie dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Siadać!